Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry, tutaj znowu Zabezpiecz Auto, kolejna ciekawa realizacja. Tym razem jest to B M W osiem z pakietem M, czyli generalnie takie osiem, które wygląda jak M osiem. Pokażemy, jak działa zabezpieczenie w pakiecie Komfort. Auto jest bardzo bogato wyposażone, co widać na zdjęciach, jak również na wideo. Odpalamy auto. Auto odpala i próbujemy zmienić bieg. I auto gaśnie. Typowe zachowanie jak dla B M W. Po wpisaniu kodu niebieska kontrolka potwierdza przyjęcie kodu i auto normalnie oczywiście pracuje. Tak działa zabezpieczenie CanLock w B M W osiem. Bardzo ciekawy samochód. Typowy sprzęt dwuosobowy. Z tyłu nie ma w ogóle miejsca, nic, zero. Nawet małe dziecko by się tu nie zmieściło. Aczkolwiek jako kolejna zabawka w rodzinie jak najbardziej. Dzięki, do kolejnej realizacji.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.